Jak widzimy, nikt z prawicy nie pali samochodów, nie robi zamieszek, nie ma żadnych burd. Na razie jest więcej dyskusji na temat wolności słowa, nienawiści takiej werbalnej. W Stanach Zjednoczonych prawnie nie ma czegoś takiego jak mowa nienawiści i raczej prędko nie będzie i mam nadzieję, że nie będzie. I według mnie zagalopował się między innymi, zagalopowała się Pam Bondi i zagalopował się także Donald Trump. Uważam, że to jest totalna głupota, że to jest oczywiście fajnie to brzmi i fajnie to wygląda, że um, tą samą truciznę musi wypić teraz lewica, wokeizmu, cancel culture i tak dalej. Wiemy teraz, bo było przesłuchanie w kongresie, gdzie Kash Patel, dyrektor F B I, miał zeznać, że jeszcze za poprzedniej władzy prezydentury Joe Bidena dziewięćdziesiąt kilka organizacji było pod nadzorem, w tym Turning Point U S A. To z perspektywy mojej polskiej, jednak tutaj ze studia, które znajduje się w Warszawie, Donald Trump nie jest idealnym prezydentem, nie jest idealnym człowiekiem. Ba, ja uważam, że Amerykanie, nie tylko Donald Trump, ale i także wcześniej, nie rozumieją niuansów historycznych dotyczących Europy, a co dopiero Polski czy Europy Centralnej czy Wschodniej.
Nam zależy kropka P L. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału. Sklep Nam Zależy. Najlepsze biznesowe i gospodarcze książki dla dzieci. Nam zależy Biznes Event dwa zero, czyli integracja dla przedsiębiorców i inwestorów. dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego października, Radziejowice pod Warszawą. Zapraszam.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko, Nam Zależy, program Panoptikon z Państwem i z nami w studiu Mikołaj Teperek, amerykanista, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry Mikołaju, dzień dobry Państwu.
Na początek szybkie strzały tak albo nie z prawem do jednego pomidora. No i zaczynamy.
Dawaj.
Pytanie numer zero. Dwóch Mikołajów w studiu to za dużo.
Nie.
Śmierć Kirka zmieni amerykańską politykę na zawsze.
Musi być tak albo nie, nie może być nie wiem. Albo...
Może być pomidor raz użyty. Jako nie wiem.
Czy to zmieni? Nie jestem pewien, czy to zmieni.
Taką, ale taką w naj, najbliższej perspektywie mi chodzi bardziej.
Wiem, że...
Nie, że na zawsze, że za dwieście lat będą o tym pamiętać, tylko w takiej najbliższych kilku latach.
Tak, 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 tak. Myślę, że na, na dzień obecny to, to zmieniło. Jestem ciekaw, jak to będzie z konkretami.
Przemoc polityczna w U S A będzie tylko narastać.
Nie.
Demokraci nie mają na siebie pomysłu.
Tak.
Zresztą sytuacja republikanów nie jest lepsza.
Nie.
Vance będzie następcą Trumpa.
Pomidor.
Sanders w kampanii dwa tysiące dwudziestego ósmego to możliwe.
Tak.
Mamdani zniszczy Nowy Jork.
Nie.
Mamy e, początek. Wszystkie tematy, myślę, poruszymy w ramach e, początkowego zarysu, ale zacznijmy od Charlie'ego Kirka, bo to jest ciągle temat numer jeden, mam wrażenie, w Stanach.
Najświeższy, dobra.
Najświeższy, najmocniejszy i zdecydowanie najbardziej no, przerażający też.
Mhm. E, tak, bo przerażający możesz powiedzieć, e, to jest z perspektywy komentatora, który no, chyba nie kryje się, Mikołaju, też z poglądami, niektórzy z Państwa zresztą też, bo moglibyśmy równie dobrze powiedzieć, e, że ja, ja się też nie ukrywam ostatnio z poglądami coraz mniej, że mam tutaj czapkę Trumpa, że to mógłby być ktoś z nas. Tak? To mógłby być realnie ktoś z youtuberów polskich, podcasterów polskich. No może oczywiście realia amerykańskie i polskie nie mamy co przeklejać i też mentalu jeden do jeden, ale jest to coś, co wstrząsnęło nie tylko Ameryką, ale także i światem. dwudziestego pierwszego września odbędzie się bardzo duża ceremonia pogrzebowa. Tak naprawdę to będzie jeden duży, duża impreza, gdzie też mają być obecni chociażby prezydent Stanów Zjednoczonych podobno, wiceprezydent i bardzo dużo także takich komentatorów, dziennikarzy, influencerów prawicy. Taką osobą właśnie też był Charlie Kirk, który dziesiątego września no, został zastrzelony. Już wiemy przez kogo. Wiemy, że em, ta osoba dostała siedem zarzutów, grozi mu kara śmierci. W stanie Utah jest jednym z pięciu stanów, gdzie obecnie jest kara śmierci poprzez rozstrzelanie. Jak widzimy, nikt z prawicy nie pali samochodów, nie robi zamieszek, nie ma żadnych burd. Na razie jest więcej dyskusji na temat wolności słowa, nienawiści takiej werbalnej, bo też do tego Pam Bondi, czyli szefowa Departamentu Sprawiedliwości się dołączyła. Według mnie dość głupio i bez sensu i nie potrafiła potem z tego wyjść, ponieważ ona ogłosiła, że będą ścigane osoby za wykorzystywanie tej wolności słowa do nienawiści, do hate speech tak zwanego, do, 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 do hejtowania.
To trochę takie przełożenie woke na prawicę, bo już takie jak się pojawia mowa nienawiści, tak, i ograniczamy komuś na przykład wolność wypowiedzi, bo mowa nienawiści, a co to jest mowa nienawiści?
Właśnie. Mhm.
To jest bardzo szeroki katalog. To możemy cały czas zmieniać.
Mamy, mamy mowę zła, mamy mowę, brzydką mowę, nie? Ale formalnie w Stanach Zjednoczonych prawnie nie ma czegoś takiego jak mowa nienawiści i raczej prędko nie będzie i mam nadzieję, że nie będzie. I według mnie zagalopował się między innymi, zagalopowała się Pam Bondi i zagalopował się także Donald Trump, który do dziennikarza A B C mówił, że o, my też ciebie powinniśmy ścigać, twoja stacja zapłaciła mi przed chwilą szesnaście milionów dolarów za mowę nienawiści, tak? Będziemy was ścigać. Uważam, że to jest totalna głupota, że to jest, e, oczywiście fajnie to brzmi i fajnie to wygląda, że e, tą samą truciznę musi wypić teraz lewica, wokeizmu, cancel culture i tak dalej, e, ale na przykład Oliwia Krolczyk z polsko brzmiącym nazwiskiem, prawicowa influencerka, e, powiedziała, że ona ma to gdzieś i ona będzie też wykorzystywała swoją wolność słowa do e, takiego kablowania. Ona się chwaliła, że nawet siedemset osób e, podrzuciła im, ich pracodawcom, żeby właśnie ich potencjalnie zwolni, zwolnili. I jest bardzo dużo y, szereg i fala właśnie zwolnień w Stanach Zjednoczonych. No z jednej strony odpowiedzialność za wolność słowa, ty mówisz hejt, a my ciebie będziemy podpierdzielać do twoich przełożonych. I okej, dobra, ja rozumiem tą argumentację. Z drugiej strony na przykład Raquel de Bono, która też jest prawicową influencerką, mówi, że to jest bez sensu i musisz naprawdę nie mieć co w życiu robić, skoro spędzasz kilka dni z rzędu podpierdzielając różne osoby do...
No to jest takie fifty fifty trochę akurat, jeżeli chodzi też o odbiór społeczny, mam wrażenie.
Więc ja, ja bym nie szedł tak daleko i nazywał teraz, że mamy wokizację prawicy i republikanów, ponieważ jest bardzo dużo republikanów, którzy uważają to nadal za bezsensowne. Wolność słowa nadal będzie, ten hejt nadal będzie w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli komuś coś się nie podoba, do tego są sądy i zazwyczaj Amerykanie bardzo lubią się sądzić w takich sprawach. Jeżeli ktoś kogoś pomówił, proszę bardzo, do sądu żegnamy i będzie dopiero oceniać sąd, czy ta wolność słowa została naruszona w ten czy inny sposób i to jest o wiele szerzej wo- wolnościowo interpretowane niż w Polsce.
A na pewno jest taki, takie trochę wzmożenie, plus też myślę szok na prawicy amerykańskiej wśród republikanów. Może stąd też takie reakcje niektóre e, tak daleko idące. Ale chciałem się ciebie też zapytać o to, co się wydarzyło po e, śmierci e, Kirka, czyli jego żona Erika, która wygłasza oświadczenie, która mówi o tym, że e, no teraz wywołaliście taką falę, której siły nawet nie znacie.
No tak. Mhm. Mhm.
E, więc to jest jedna strona medalu i w ogóle całego środowiska konserwatywnego, tak, J D Vance poprowadził Charlie Kirk Show w jego zastępstwie ze swojego gabinetu. Turning Point też się oczywiście tego wszystkiego odniósł, więc jest mocna reakcja i jest widać ewidentnie no, chęć kontynuacji tego wszystkiego, co robił Charlie Kirk.
Tak, J D Vance wykonał podcast, gdzie zamienił się no, z nieżyjącym przecież Charlie Kirkiem. To były rekordy oglądalności. Myślę, że to sprawi, że będzie o wiele większe zainteresowanie polityką lokalną w Stanach Zjednoczonych, że młode osoby bardzo to poczują, że dialog będzie dalej kontynuowany, że to będzie dialog, mam nadzieję, bo mówimy o tej spuściźnie Charlie'ego Kirka, który będzie nadal kontynuowany wedle zasad wysokiej kultury, że będą ze sobą obie te strony nadal rozmawiać i niwelować swego rodzaju nienawiść polityczną, która doprowadza właśnie do potem takich scen. Chociaż wiemy teraz, bo było przesłuchanie w kongresie, gdzie Kash Patel, dyrektor F B I, miał zeznać, że jeszcze za poprzedniej władzy prezydentury Joe Bidena dziewięćdziesiąt kilka organizacji było pod nadzorem, w tym Turning Point U S A, to było dziewięćdziesiąt chyba dwie republikańskie, czy związane z republikanami, e, niezależne, czy N G Osy, czy, czy organizacje właśnie takie jak Turning Point. A co za tym idzie, przecież dużo różnych ugrupowań wspierających osoby transpłciowe musiały się nawet przy okazji, czy w konsekwencji raczej tego morderstwa, usuwać swoje media społecznościowe. Nie chciałbym widzieć pewnego rodzaju teraz zemsty, że teraz organizacje za tej prezydentury, organizacje lewicowe będą pod nadzorem służb takich jak F B I, ponieważ już mieliśmy przecież decyzje bardzo podobne, na przykład odcięcie budżetów U S A I D, gdzie też nawet N G Osy w Polsce miały ucięte swoje budżety z ambasady amerykańskiej i też skarżyły się, że potrzebują wsparcia. No ale z drugiej strony, co to za N G Os, które, tak jak sama nazwa wskazuje, jest N G O, czyli Non-Government Organization, pozarządowa, a jednak liczy cały czas na środki rządowe czy podatkowe, w odróżnieniu od chociaż libertariańskich organizacji, które na przykład współpracują ze sobą w ramach Atlas Network, które nigdy nie wzięły pieniędzy podatnika, tylko z prywatnych darczyńców. Więc no, to jest coś, co rzeczywiście może by warto było zobaczyć, bo co się zmieni rząd, to wszyscy będą, teraz będziemy tych nadzorować, potem będziemy tych nadzorować, najpierw będziemy tym ucinać, a dawać będziemy zupełnie innym, więc to będzie przeskakiwanie, które jest totalnie bez sensu, a tutaj jest szansa na to, żeby ruszyć rozruch organizacji, które rzeczywiście będą niezależne, ale mimo tego nadal będą przecież współpracować z tą czy inną linią partyjną, bo przecież Charlie Kirk wprost wspierał Donalda Trumpa.
Teraz, jeżeli chodzi o dalsze informacje, dalsze rzeczy, przede wszystkim zaskoczyła mnie trochę twoja odpowiedź dotycząca przemocy politycznej w U S A, bo biorąc pod uwagę to, co się dzieje w ostatnich miesiącach już od tej próby zamachu na Trumpa, to mi się wydaje, że akurat cały czas tam jest niestety trend na to, żeby tego było więcej, więc po pierwsze chciałem się zapytać, skąd twoja opinia, że to się zatrzyma w jakiś sposób i po drugie na reakcję Partii Demokratycznej, bo my już sytuację w Partii Republikańskiej kompleksowo wytłumaczyliśmy, no ale właśnie jak demokraci na to reagują, jak oni się zachowują, co oni piszą, co oni mówią.
Jest tego więcej. Mhm. Mhm.
Plus też trzeba patrzeć szerzej na środowisko demokratyczne, bo przecież tam bardzo mocno puka, jak wspomniany Mamdani, środowisko tak zwanych demokratycznych socjalistów, czyli takich ludzi, nawet bym powiedział, radykalniejszych niż Bernie Sanders.
Mhm. No albo w, w tej okolicy. Okej, od początku. Czemu uważam, że nie będzie się dalej rozszerzać przemoc polityczna w U S A? Wydaje mi się, że to już bardziej jest związane z moją może naiwną wiarą w to, że ma-, mamy osoby, które patrzą na świat wedle Hobbesa i Rousseau, tak? Jeden mówił, że wszystkie, e, osoby, e, na świecie są dobre, a tylko margines społeczny jest patologiczny. E, Drugi uważał, że wszystkie osoby są złymi wilkami, a tylko, e, mniejszość ma dobre serce. Ja uważam, że większość z nas ma, je-, jest normalnymi ludźmi, e, i mimo tego, że mamy różne poglądy, łączy nas o wiele więcej niż dzieli. Mamy, e, mimo różnic, e, wielu, mamy ideę posiadania rodziny, e, dbania o tą rodzinę, o swoich najbliższych w swojej społeczności, e, i chcemy, e, wszyscy dobra naszej społeczności i naszego kraju, tak? E, z-, więc no, to jest może naiwne, ale to są moje przekonania, że po prostu ja w to wierzę i mam nadzieję, że tak po prostu będzie.
Pocieszę cię?
Mimo tego, że
Też w to wierzę. Także jest nas dwóch już.
O właśnie, mi-, mimo tego, że no, nie wiem, no też w-, mam ogromną wiarę w to, że administracja Donalda Trumpa naprawdę będzie robić porządek z przestępczością. E, wiemy, że do tanga trzeba dwojga, wielokrotnie o tym, e, mówił Donald Trump. Na razie Gwardia Narodowa w Waszyngtonie, e, także w Memphis w stanie Tennessee. E, może także demokraci do tego dołączą. I tutaj przechodzę łagodnie, e, tym tonem do demokratów, którzy zareagowali, e, poprawnie na, na, na to, co wydarzyło się na Uniwersytecie w Utah. Em, może miałbym małe zastrzeżenia co do Baracka Obamy, e, ale to, to są już takie niuanse, które nadal w mediach lewicowych, e, są, ponieważ on nie potrafił przyznać, jakie były motywy, a raczej wy-, wydaje mi się, że motywy, e, są jak najbardziej już, e, tym bardziej teraz po, po, e, wręcz tygodniu, e, od tego morderstwa, raczej znane, że to były motywy polityczne. E, już przynajmniej, e, jakieś, e, naj-, najmniejsze chociaż informacje wiemy o, o, o zapleczu tego, kim był morderca Charlie'ego Kirka i co nim kierowało. E, tak Kamala Harris, Joe Biden, Barack Obama, e, Bill Clinton, e, Hillary Clinton, wszystkie takie osoby z, e, byłego czy obecnego przywództwa Partii Demokratycznej wzywali o jedność, pokój, e, poszanowanie i tak dalej, więc tutaj nie ma żadnych, e, zupełnie, e, zastrzeżeń.
To jeszcze co do Stanów Zjednoczonych. Pierwsze takie pytanie jeszcze podstawowe dotyczące tego, co się dzieje w ostatnich miesiącach w Ameryce, które się nasuwa. Jak ocenić dotychczasową prezydenturę Donalda Trumpa? Bo są bardzo różne głosy też wśród prawicowych publicystów. Niektórzy są zachwyceni, niektórzy mówią, że właśnie Trump zdradził naszą ideę, że to nie jest to, na co głosowaliśmy.
Mm.
Gdzie tu, gdzie tu znaleźć ten złoty środek i jak ty to personalnie oceniasz?
E, tak, więc e, z perspektywy mojej polskiej, jednak tutaj ze studia, które znajduje się w Warszawie, Donald Trump nie jest idealnym prezydentem, nie jest idealnym człowiekiem. Ba, ja uważam, że Amerykanie, nie tylko Donald Trump, ale i także wcześniej, nie rozumieją niuansów historycznych dotyczących Europy, a co dopiero Polski czy Europy Centralnej czy Wschodniej. Nie rozumieją, czemu my obawiamy się, czy, czy e, uważamy za wrogie państwo takie jak Białoruś czy, czy, czy Rosję. Oni tego dość często nie rozumieją. Uważam, że Joe Biden o wiele lepiej. Ja to mówię, zmieniając tutaj Trumpa na koszulce, tak? I tutaj z czapką MAGA. Ja to e, wprost mówię, żeby przypadkiem nikt sobie nie wymyślał, że e, patrioci, e, teksańscy patrioci sobie wymyślają jakieś e, rzeczy na ślepo, bo Donald Trump i oczywiście Polacy mamy dobre relacje i będą to lepsze relacje, gdy Karol Nawrocki jest prezydentem, a nie Rafał Trzaskowski. Dla mnie to jest oczywista oczywistość. Ale jeżeli chodzi o komentariat amerykański, to takie największe zarzuty dotyczyły chociażby listy Epsteina. Dotyczyło to także oczywiście różnic poglądowych w perspektywie, w kontekście ekonomicznym. Libertarianie oczywiście nie są za takim interwencjonizmem nacjonalistycznym, jakie tutaj właściwie wręcz serwuje Donald Trump. Niektórzy go nawet socjalistą też nazywają. Może momentami, bo, bo wspiera i chce pomagać biznesom amerykańskim, albo zmuszać je do pewnych rzeczy, przede wszystkim do powrotu produkcji w Stanach Zjednoczonych, bo rzeczywiście mieliśmy sytuację, gdzie za poprzedniej prezydentury Joe Bidena ogłaszano wielkie inwestycje, które miały stworzyć dużo miejsc pracy dla Amerykanów, a kończyło się, że dopiero po investigation I C E doszli panowie do wniosku, że na przykład fabryka Hyundai'a w Georgii zatrudniała kilkaset nielegalnych imigrantów z Korei Południowej. Więc to nie jest obecnie w Popular Vote Donald Trump nie szczytuje, ale wydaje mi się, że nadal dużo, dużo Amerykanów, z tego co ja rozmawiam, będąc w Stanach Zjednoczonych w tym roku pięciokrotnie, dużo osób no, jest nadal w swoich obozach podzielonych i albo go nienawidzą, albo go po prostu kochają i uwielbiają wszystko, co powie.
I tutaj znowu są pewne niuanse. Przede wszystkim e, największe, największe niuanse myślę, że będą dotyczyć spraw gospodarczych albo właśnie takich teorii spiskowych jak lista Epsteina.
To co do e, aktualnej sytuacji politycznej w U S A nadchodzą e, różne wybory, w tym lokalne. No i w, na oczy wszystkich rzuca się od razu Nowy Jork, bo jest tam kandydat nietuzinkowy, to na pewno trzeba mu przyznać, że jest no, intrygujący.
Mhm.
No, jest radykalny, ale jest bardzo intrygujący też przez to i prowadzi taką kampanię, y, myślę, nowoczesną, ciekawą, skierowaną do konkretnych odbiorców.
Mhm.
No nawet ta kwestia z y, mundialem, tak? Ty jesteś tu, Nowojorczyku, gospodarzem, ty tu żyjesz, tu płacisz podatki, zbudują ci infrastrukturę, a ty w sumie nawet na mecz nie pójdziesz, a jeszcze zrobili te e, zmienne ceny, no to tym bardziej cię nie, nie będzie stać. No i co ty z tego masz, Nowojorczyku? I to myślę trafia do wielu ludzi. E, teraz pytanie, czy e, to będzie odpowiedź, czy według ciebie po pierwsze Mamdani ma szansę na e, zostanie e, burmistrzem Nowego Jorku, a po drugie, jak w ogóle się teraz nastroje w Stanach Zjednoczonych prezentują, szczególnie po tych kilku miesiącach prezydentury Trumpa, gdzie sobie dużo obiecywano.
Zohran Mamdani. Zacznę najpierw od szczegółu, pójdę do ogółu, czyli zacznijmy od Nowego Jorku, bo rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych co dwa lata są wybory takie międzystanowe, mianowicie do Kongresu i do Senatu. Wymienia się jedną trzecią Senatu i wymienia się cały Kongres amerykański. Ale jest także wiele lokalnych wyborów. W Stanach Zjednoczonych wybiera się nawet szeryfów, sędziów, burmistrzów i wiele, wiele innych ciekawych osób. Akurat przypada tak, że w tym samym czasie, przed jeszcze połówkowymi wyborami, bo w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku będą wybory na burmistrza, ale także będą też w tej okolicy wybory w, w niedalekiej przyszłości także na urząd gubernatora Nowego Jorku. Od okolicy no, dwudziestu lat w Nowym Jorku rządzą głównie demokraci. Jest tylko jedna właściwie dzielnica Nowego Jorku, miasta Nowy Jork, gdzie wygrywają republikanie. No i tak się składa, że Zohran Mamdani jest nowym trzydziestokilkuletnim kandydatem, e, muzułmaninem, który właściwie nie ma konkurencji, ponieważ taki kontekst na szybko historyczny, obecnie burmistrzem jest Eric Adams, jest to były policjant, on był, e, został trochę taki wyrzucony z Partii Demokratycznej za to, że miał duże e, allegations, zarzuty o, o korupcję związaną z rządem tureckim, postawienie konsulatu przy siedzibie O N Z, miał brać duże nie pieniądze, ale wycieczki ekskluzywne, między innymi Turkish Airlines właśnie do Turcji dla siebie i swoich współpracowników, no i miał zmuszać strażaków do wydawania różnych pozwoleń dla tego konsulatu. W skrócie. Poza tym w wyścigu jest były gubernator, który miał zarzuty seksualne, no i Curtis Sliwa, który jest republikaninem, ale on jest takim mocnym aktywistą, republikanie nie mają szans, więc zostaje Zohran Mamdani. Na tyle dobre są w tej chwili notowania Mamdaniego, że jego sztab już zaczął przygotowywać tak zwany transition team, czyli zespół, który już będzie odpowiadał za przejęcie władzy, gdy zostanie burmistrzem elektem. Oni już są na tyle pewni, że Mamdani wygra i rzeczywiście wszystko na to wskazuje. Mamdani przede wszystkim ma, jest bardzo popularny, właściwie on kieruje swoją politykę do najuboższych Nowojorczyków, e, przeciwko najbogatszym. On chce podatkować najbogatszych, podatkować Wall Street, podatkować e, ludzi, którzy mają wielkie apartamenty w Nowym Jorku. Em, duże firmy, najbogatsi. E, w Nowym Jorku apartamenty mają największe amerykańskie gwiazdy, najwięksi amerykańscy, nie wiem, chociażby Bezos od Amazona też ma swój wielki apartament. Ostatnio było dość głośno o tym, że musiał za, za całą ulicę zamknąć, bo wymieniał sobie meble, a meble mu wrzucano do apartamentu przez dźwig. Więc są takie rzeczy w Nowym Jorku, ale bardzo dużo ma także poparcia u osób wcale nie najbiedniejszych i nie, ale przede wszystkim nie najbogatszych, ale osób zarabiających od siedemdziesięciu do stu kilku tysięcy dolarów, czyli do takiej podstawowej klasy średniej, to powiedzmy w, w Nowym Jorku są to ludzie, którzy są wykształceni, ludzie, którzy są na stanowiskach średnich, menedżerskich, czasem wyższych, ludzie, którzy czują się oszukani przez system, ludzie, którzy czują, że mają o wiele większą wartość, którzy siedzą w tych korporacjach i uważają, że mogliby po pierwsze zarabiać więcej, ale po drugie też się bardziej spełniać społecznie. Stąd też prawdopodobnie dlatego te społeczne argumenty do Mamdaniego, Mamdaniego do nich przemawiają, ale co za tym idzie i co wyczytałem, ponieważ polecam Wam sprawdzić na Instagramie Olivia Reingold, to jest nowojorska lokalna dziennikarka z The Free Press. Ona śledzi przede wszystkim w tej redakcji ten wyścig o urząd burmistrza Nowego Jorku, w tym właśnie chodzi za Mamdanim i cały czas próbuje tam różne ustalenia zdobyć.
I co jest ważne, taką fajną tezę napisała ona, czy ktoś inny w redakcji The Free Press, że Mamdani może być, bo kiedyś się mówiło o kalifornizacji, teraz przejdę do ogółu, Partii Demokratycznej. My mówimy teraz o nowojorkizacji Partii Demokratycznej, ponieważ bardzo popularne w kongresie od kilku lat, czy coraz bardziej popularny, robi się to skrzydło ultralewicowe, o którym wspomniałeś, Berniego Sandersa i jego takich uczennic, A O C i reszta. Alexandra Ocasio-Cortez, gdzie mówi się nawet o tym, że miałaby szansę na prezydenturę, to jest też młoda Nowojorka, która z-, zaczęła swoją polityczną karierę między Bronxem a Queensem, jako kongresmenka z tamtych dzielnic, była barmanka, która też postuluje bardzo lewicowe, lewicowe postulaty, ale Mamdani właśnie idzie nawet jeszcze dalej i tutaj jest pewien podział w tej partii demokratycznej, ponieważ on zbiera poparcie wielu, ale też reprymendę od innych w Partii Demokratycznej. Ostrzegają przed nim także inni też słynni demokraci, senatorowie, kongresmeni. Co prawda tu jest dość zabawna sytuacja, ponieważ on dostał poparcie od gubernator Nowego Jorku Kathy Hochul, a sam jej poparcia nie dał. I prawdopodobnie nie będzie chciał dać. Więc to też pokazuje pewnego rodzaju wyrachowanie polityczne, które przede wszystkim będzie trafiać do tych Nowojorczyków. Tam są takie postulaty jak na przykład stworzenie sieci sklepów typu Społem, które będą miały regulowane ceny. E, oczywiście bariera, która i tak już jest, e, ale em, bariera czynszowa, czyli czynsze w Nowym Jorku są bardzo istotne, tak jak zresztą w Warszawie dużo, dużo e, organizacji i aktywistów zwraca na to uwagę. No ale co śmieszne, no właśnie to zwraca uwagę nie tylko najbiedniejszych, ale przede wszystkim klasę średnią Nowego Jorku. Co warto jeszcze zwrócić uwagę, co mi się wydaje dziwne, to to, że chyba sześćdziesiąt procent wszystkich dotacji, które zbiera kampania Mamdaniego, nie pochodzi z Nowego Jorku. To znaczy, że on ma ogromne wsparcie także ludzi spoza Nowego Jorku, bo oni mogą zbierać pieniądze od, od nienowojorczyków. Co za tym idzie, Nowy Jork i wygrana Mamdaniego może być przejawem i wejścia nowego pokolenia, bardziej skrajnego, bardziej lewicowego niż dotychczas liberalnego, które serwowała nam Partia Demokratyczna w postaci Joe Bidena, Baracka Obamy i chociażby Billa Clintona. Ale przecież nadal w tej skali makro Partii Demokratycznej Idąc dalej o wybory, które będą przecież demokraci chcieli zdobyć e, e, przewagę w Kongresie i Senacie, e, taką osobą na urząd prezydenta w wyborach dwa tysiące dwudziestego ósmego, e, poza Mamdanim, który prawdopodobnie wygra wybory, jest jeszcze gubernator Kalifornii Gavin Newsom, e, który też ma bardzo duże szanse być mocnym frontrunnerem Partii Demokratycznej i może z kalifornizacji będziemy mieli w pierwszy raz taki, taką rywalizację między Nowym Jorkiem a Kalifornią, bo to też będą fajne wybory w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. To będą pierwsze prawybory, kiedy będziemy mieli czystą kartę u obu partii. Dlatego, dlaczego ja powiedziałem pomidor przy J D Vance'ie? Ponieważ to nie jest jasne, że J D Vance będzie namiestnikiem i, i, i spuścizną prezydentury Donalda Trumpa, bo tam też są osoby, które mogą kandydować. Może być to Marco Rubio, może być to DeSantis z Florydy. Tutaj mamy florydyzację Partii Republikańskiej. No i to będzie o wiele ciekawsze, bo będziemy mieli w końcu prawdziwe, mam nadzieję, prawybory u obu stron, gdzie będą wewnętrzne walki u republikanów i wewnętrzne walki u demokratów.
Czyli reasumując też, e, amerykańska polityka stanie się bardziej ideowa, czyli troszeczkę się zradykalizuje zapewne.
No właśnie, i to trochę przeczy temu, co powiedziałem wcześniej, ale rzeczywiście, znaczy, nie, nie wyklucza.
Czyli nie zawsze, nie zawsze bardziej wyraźne poglądy muszą oznaczać od razu, że będzie e, no, przemoc polityczna. Tak? Mogą to być też ludzie świadomi pewnych rzeczy bardziej, na przykład mniej, załóżmy, w takiej sytuacji kompromisowi, przez to też mogą troszeczkę inaczej rozumieć politykę, bo co pokolenie polityków to mogą być troszeczkę inne ideały albo inaczej zinterpretowane.
Mhm. Ale, ale to też pokazuje co, że, że jest potrzeba w młodym pokoleniu e, jakiejś nowej, w cudzysłowie to powiem, bo to totalnie nie pasuje, jakości polityków. E, I to nie będą grzeczni politycy, prezydenccy politycy, tylko to będą politycy, którzy będą e, luźniejsi, fajniejsi, bardziej TikTokowi, będą robili fajniejsze, czy mieli fajniejsze zdjęcia, gra gestów, e, gra coraz bardziej odważnych postulatów e, i to będzie przemawiało do e, młodego pokolenia. E, W tej chwili pokolenie Z e, to będzie to pokolenie, które będzie coraz bardziej wchodziło w pełnoletność, coraz bardziej decydowało. No i kto wie, jak Charlie Kirk na to wpłynie, a jak na to wpłyną postulaty, no chociażby takiego Mamdaniego. Republikanie o wiele lepiej się trzymają internetowo, zresztą to też widać w Polsce, nie? Że, że topowe profile są raczej wokół Konfederacji,
No, szeroko pojętej prawicy, można powiedzieć.
tak, w szeroko pojętej polskiej prawicy, bardzo upraszczając, i to samo się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Tam demokratyczni influencerzy nie są na tym samym poziomie co republikańscy influencerzy polityczni, z naciskiem na polityczni.
Szanowni Państwo, tutaj stawiamy kropkę i to otwarte pytanie o przyszłość polityki, nie tylko w Ameryce, ale również na całym Zachodzie zostawiamy Państwa, zachęcając do polubienia, subskrypcji, komentarza, ponieważ Wasze zdanie ma znaczenie. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i dziękuję naszemu gościowi, którym był Mikołaj Teperek.
A dziękuję, Mikołaj, i dziękuję Państwu.